Witam Was bardzo serdecznie. Coś innego dzisiaj. Pokażę Wam, czym montuję filmy, w jakim programie i takie tam sprawy techniczne związane z moim kanałem. Może kogoś to będzie interesować. I tak, profesjonal-, profesjonalistą w tym nie jestem. Zresztą jeśli chodzi o akwarystykę, to raczej też. Ale krzywdy chyba nikomu tym nie robię, nikogo do niczego nie namawiam. Prowadzenie kanału to tylko taki dodatek do tego hobby. Pieniędzy z reklam na YouTubie nie ma, jakby ktoś się interesował. Pewnie nigdy nie będzie. Zresztą teraz trzeba mieć minimum tysiąc subskrypcji i ileś tam wyświetleń filmów. Nie dążę do tego, żeby mieć więcej i więcej tych subów, wiecie, tak na siłę. Nagrywam jak mam czas i ochotę, czyli dość rzadko. Najważniejsze dla mnie, żeby zwierzątka miały, miały się dobrze. Ale i tak oczywiście bardzo dziękuję za suby, lajki, komentarze. Zawsze to jest motywujące. A i jak macie jakieś sugestie, jakieś pomysły, co zmienić, to piszcie śmiało, nie obrażę się. Jak napiszecie, jeśli coś Wam się nie podoba w moich filmach. Wiem, że byłoby fajnie wystartować z nowym akwarium, a nie tu marudzić cały czas przy tym jednym. No, kiedyś na pewno coś zbuduję, coś ciekawego i oryginalnego. Jeszcze nie wiem kiedy, ale zobaczymy. Czym filmuję? Jakoś od października ubiegłego roku telefonem Sony X Z Premium. Akurat w mega fajnej promocji był, dlatego ten, a nie inny. Wcześniej filmowałem Samsungiem A dwa tysiące szesnaście i też jakość filmów chyba dobra była, więc nie trzeba drugiego telefonu do tego. Full H D w telefonie wystarczy. Zresztą dalej pewnie bym nagrywał Samsungiem, ale już wolno chodził i musiałem wymienić. Właśnie tym Samsungiem teraz filmuję. Lustrzanką też próbowałem, ale jest w gonie mi telefonem. I jeszcze dwa, trzy razy chyba użyłem GoPro trójeczki. Statyw bardzo się przydaje. Tutaj taki najtańszy. Do niego uchwyt na telefon za kilka złotych. Statyw, nie pamiętam ile kosztuje, z trzydzieści czterdzieści złotych. Zawsze filmuję tak, żeby było widać całe akwarium.
Myślę, że tak jest najlepiej. Przynajmniej jak w części filmu jest pokazane całe akwarium i jeszcze trochę. Nie mam zbyt dużo niebieskiego światła, więc wszystko dobrze widać. No, mniej więcej akwarium w filmach wygląda tak samo jak na żywo. Sony Studio piętnaście, wersja Platinum. Nie mylić z Sony Vegas. Program, w którym montuję te swoje filmy obecnie. Oczywiście można by używać z powodzeniem jakiegoś darmowego programu, ale używam też go do innych rzeczy. Chociaż ma spore możliwości, to ja tego na tym kanale tak nie wykorzystuję. Zresztą chyba nie potrzeba tutaj. A tak w ogóle można bez montowania w programach wrzucać filmy prosto z aparatu na YouTube. I już. Z tym, że ja lubię tym bawić się. Jeszcze jeden bajer. D J I Osmo dwa, gimbal, stabilizator kamery. W tamtym roku sobie kupiłem. Fajna zabawka. Wygląda pewnie, jakbym się przechwalał. No może trochę. Ale był używany kilka razy w filmikach. Takie coś się może przydać, jak filmujecie coś w ruchu. Nieraz się mi przydaje. I nie tylko do tego kanału na YouTubie. Chociaż te nowe kamery mają coraz lepszą stabilizację. Chyba to wszystko. A propos, coraz więcej morszczaków nagrywa na YouTubie. Na YouTubie. I bardzo dobrze. Fajnie się to wszystko ogląda. W ogóle w Polsce chyba coraz większe zainteresowanie tym hobby. Szkoda, że nie tutaj, gdzie mieszkam. Może kiedyś zrobię film o tym. Akwarystyka morska w Polsce i Finlandii, porównanie. Postaram się to zrobić w miarę rzetelnie, więc uwzględnię ilość mieszkańców i takie tam. Siedzę na tych fińskich i polskich forach, więc może coś ciekawego z tego wyjdzie. Pozdrawiam wszystkich akwarystów morskich, słodkowodnych i tych, którzy nimi zostaną. Do usłyszenia. Cześć.